Is it?
Ty masz jedne, ja mam drugie. Muches, noches.
Exclusion!
Nowość od srpyro, waszego ulubionego importera. Mianowicie kaczor ma E X, nie wiem jak to się w ogóle czyta, Exclusion Zone?
Exclusion!
Nie wiem co to znaczy, a ja mam Fallout. Fallout.
Fallout.
Są to single shoty w kalibrze trzydzieści osiem milimetrów. Będzie bardzo ciężko je do czegokolwiek porównać, e, bo czy były jakiekolwiek single shoty w kalibrze trzydzieści osiem milimetrów?
Mm.
Dwucalowe tak, dwucalówki. trzydzieści milimetrów tak, ale trzydziestkę ósemkę coś może klasyk miał kiedyś, ale nie pamiętam. Ale zobaczymy jak to wygląda. Pamiętam głównie jak strzelało e, War of Tanks, te stare, dobre, pamiętam jak strzelało, więc ja sobie stanę z daleka i zobaczymy, czy będzie to mega e, pierdzielnięcie. Za takie single shotciki trzeba zapłacić od trzydziestu pięciu do czterdziestu złotych.
Wiadomo, który krzywo strzeli.
W tej granicy cenowej one się pojawią na naszym rynku. Wiadomo, zależy jaki sklep, jaką ma marżę, jaki ma rabat, e, jakie rabaty, to będą różne ceny, ale w takiej granicy trzydzieści pięć czterdzieści złotych. Chyba że się okaże hicior i nagle cena Coco Chanel, Coco Chanel.
O, i tak powinno być zrobione.
Eee, no więc tak, jeśli chodzi o moje Falloucik, ceny już wam podam za jedno i za drugie. Eee, szata graficzna nie jest najgorsza.
On się trzyma.
Mamy tutaj e, czarny, zielony i oliwkowy.
On też.
Takie trzy kolory mamy. Nie wiem, czy w ogóle to na kamerze będzie e, widać. E, powiem Ci tak, one mają pisk. Na pewno mają moje pisk.
Właśnie moje chyba
Twoje też mają pisk, czyli mają już efekt dodatkowy pisk przed e, wystrzałem. Sama waga nie jest taka ciężka, ale też nie jest lekka. Gramatura trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć gram neku na sztukę, czyli całe opakowanie, moi mili, ma sto pięć gram neku.
na sztukę.
Kategoria F trzy. I teraz tak, mamy taką podstaweczkę. Czy ona jest lepsza, czy gorsza od płaskiej? Płaską stawiacie na płaskim podłożu. Na trawie za bardzo nie położycie, bo się może wywrócić. No, na betonie nierównym, jak jest jakiś żwir, też może być problem, żeby postawić yy, płaskiego. Jeśli mamy sztycę, no to sztycy nie wbijecie w beton, ale wszędzie w krecią norę, wszędzie w ziemię bez problemu wbijecie. To jest pierwsze primo. Drugie primo. Ktoś powie, a w zimę jak wbijesz, cwaniacku? A kiedy, a kiedy my mieliśmy taką zimę, że było naprawdę dość mocno i zmrożono.
Śnieg.
Ostatnim czasem w zimę to deszcz pada, a nie śnieg. Więc tak naprawdę my się tylko modlimy, żeby deszcz nie padał. Już wolę ten mróz i śnieg, niż ma deszcz lać i być mgła. Eee, drugą zaletą, bo mamy jeszcze jedną taką zestawik, e, podpalamy sobie w stronę wody. Przecież nikt nie będzie w ten sposób podpalał single shota. Jeśli nie mamy takiej podstawki, tylko jest płaska, w taki sposób trzeba coś tu podstawić, żeby tak strzelić. A mając coś takiego, tak po prostu można wbić w ziemię.
Można? Można. Wiadomo, pod takim kątem takim, no tak już może być ryzykowny, ale też da radę. Też da radę.
Hmm, odpowiednim kątem.
I wtedy pod takim kącikiem można to sobie strzelić, nie?
Jak jakąś górkę czy coś z górki jakiejś.
E, więc tak to wygląda. Jeśli chciałem na temat tych single shotów się wypowiedzieć, ty coś o swoich chcesz powiedzieć?
Ja mam Exclusion Zone. Eee, kod produktu to jest C L E pięćdziesiąt i dziesięć. Wspólna gramatura to jest sto pięć gramów, czyli trzydzieści pięć na jedną sztukę.
Wybacz. C L E pięćdziesiąt dwanaście. U mnie jest.
Dobra. Cena to nie wiem. Ty, ty...
trzydzieści, od trzydziestu pięciu do czterdziestu złotych.
Okej. Okay. Wydaje się spoko. Praktycznie no to samo co u Machonego, też jest tutaj prawdopodobnie pisk. No ja już zauważyłem jeden minus, to u mnie to była taka, że już docisnąłem, ale to mi latało, więc byłaby niespodzianka. Docisnąłem mocno, albo...
Nie.
Nie, bo, ale to było luzem. To ja wziąłem tylko o taki i mi wyszło.
Ale to co to? Przecież to dociska, a nie wylatuje do góry.
A, kij wie.
Nie.
Kij wie. Eee, no i co? No ja mogę tylko tyle powiedzieć.
Ty, dobry schowek, patrz. Bierzesz tak, chowasz towar i przewozisz. Panie, co pan tam masz? Fajerwerki, a potem... <laughs> To już, to już...
Tak, jeszcze masz na tasiemkę, to tak elegancko zaklej z każdej strony nie otwierane, proszę pana. A później, a co tu pan ma w środku?
Panie, panie, tu można złotą monetę schować, panie.
A nie wiem, to importer mi dał w prezencie. No, tak, to możecie, kurna, powiem wam, że jak nie byście sobie chcieli nie strzelać z tego, to tutaj, kurna, by się tak zmyślę, że z dwadzieścia piąteczek to zmieściło.
Karakan jak to muzykę napierdziela.
No, D J mu się odpalił.
Tak, D J, było piwo jedno grane, tam chyba ze cztery już obalił.
He, nie, powiedział, że jeszcze jedno piwo e, wypije, bo nie może, a nie powiedział, ile wypił wcześniej.
<laughs> Dobra, zapraszam was do sklepu pirohit kropka p l. Z kodem Machony Team dziesięć macie dziesięć procent rabatu. Jeśli macie jakieś pytania, zażalenia, możecie pisać je śmiało do mnie na Instagramie machony sześćdziesiąt dziewięć. Ja je przekażę Sebastianowi. Eee, sklep w Pile. Michał tam siedzi, sklep w Radomiu oczywiście jak najbardziej czynny. Jak będziecie obserwować...
W Radomiu w końcu jest czynny?
Cały czas był czynny. Eee, jak...
No, bo ja byłem w Radomiu i chciałem tam zajechać, ale myślałem, że to na razie za ten...
Nie, czynny jest.
Zamknęli.
Eee, w każdym razie, jak coś, może prawdopodobnie jakaś mega promocja będzie w Radomiu. Jeśli chodzi o Bogdana, coś tam obiecywał, że jakąś promkę zrobi w pirohitach stacjonarnych, jak to będzie. Pamiętajcie, że pirohit w Pile i w Radomiu to są już nasze franczyzy. Tak, więc y, jeśli ktoś będzie chciał sobie otworzyć y, pirohita pod naszą banderą, na naszych warunkach, jak to się mówi, tak jak są żabki, no to zapraszam do kontaktu, wtedy z Sebastianem wszystko się uzgodni, my będziemy z, y, zagwarantowywać towar, to wszystko i Fifila Fafon da radę wszystko zrobić. Co nie da rady, co nie da rady, wszystko da rady. A więc lecimy na strzelanie.
Chciałbym postrzelać z tych dziadów!
Oko,
Pie, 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 but!
Ty, a może zdjęcie jakieś na miniatureczkę sobie jeszcze zrobimy? Takie. O tak? Oh yeah!
To już zrobiło zdjęcie, czy mam dalej wytrzymywać z kretem w dupie?
Masz krecika w dupce?
Tak, i właśnie już tak puka.
Ile ty razy będziesz srał? W Tomaszowie tu już trzy razy waliłeś klecha.
A to moja wina, że zjadłem kiełbasę teściowej?
To po tych flaczkach.
U, a po flaczkach flaczki już mówią: dzień dobry, krecik tutaj idzie razem z flaczkami, wypuszczamy.
Okej. Dobra, Grzesiu poszedł już na stanowisko z Pawełkiem. Dobra, odpalaj exclusion, tak? Najpierw exclusiona Grzesiu odpala. Odległość około pięćdziesiąt metrów, trzydzieści osiem milimetrów, powinno się ledwo w kadrze zmieścić. Jak będzie, za chwilę się okaże. Pisk. Ładne pierdzielnięcie, efekt trudny do nagrania, ale nie był zły. Dupnięcie też. Czyli pierwszy jest na takim plusie. Drugi. Pisk. Wystrzał ładny. Dupnięcie ładne. Mógłby być troszeczkę gęściejszy efekt, ale nie był zły. I trzeci. Trochę gęściejszy mógłby być. Trzeci. Kurwa, jakby wszystkie trzy takie były, to jest dziesięć na dziesięć.
Ten najlepszy, ostatni mi się najbardziej podoba.
Tak jest, dawaj teraz fallouta. Jakby wszystkie trzy takie były jak ostatni, to jest dziesięć na dziesięć. Niestety jeden był mocny, dwa były takie normalne, nie? Dobra, falloucik teraz. Kurde, komary gryzą jak ta lala, ja pierdzielę. Ale pisk, zapis jest plus. Ładny. Ładne dupnięcie. Takie pod trzydzieści milimetrów podchodzi. No. Nie jest najgorszy. Nie jest najgorszy. Wiadomo, tylko nie porównujcie ich do singli pięćdziesiąt milimetrów od Gao, no bo to nie ma sensu. To jest inna kategoria wagowa. Ale pisk na plus. Ten bardzo piękny. Ten bardzo piękny. I zobaczymy ostatniego. Pierwszy był dobry, ten był bardzo dobry. I jaki będzie ostatni? Za chwilę się okaże. Kurde, ale gryzą machamety. Nie, mieliśmy zamiar strzelać nad wodę, tak sobie po skosie, ale wędkarze są na nocne łapanie, więc darujemy sobie. O, słabiutko poszedł. Ładny. Ładny.
Dla mnie drugi najlepszy.
W tym tak, drugi najlepszy, a z ostatniego, a z tej pierwszej paczki trzeci. O, patrz to, jak się odbiły te. Hmm. Eee, co do singli, jedna paczka, jak i druga, czy aż tak bardzo od siebie odbiegały, czy się różniły?
Jedna i druga wypadają tak samo według mnie. Jakoś nie było tak, że pierwsza paczka mnie mega zachwyciła, czy druga paczka zrobiła ten kajta narody. Jedna i druga jest taka sama. Eee, dupnięcie jest, czy to jest trzydzieści osiem milimetrów? Nie. Bardziej obstawiam na trzydzieści milimetrów. Ten efekt jest w miarę fajny. Eee, no gęste, gęste raczej nie były. Ale w miarę fajne te efekty były, nie?
Ty, w tym pierwszym...
Dość długo, bo się utrzymało. No w tym pierwszym tylko trzeci był taki konkretny.
Tak, a dwa to w ogóle szybko efekt zniknął. I... No faj, fajny jest ten połączony efekt pisku z...
Pierwszy, pierwszy miałeś taki ciężki efekt. No plus za pisk.
Tak, ale, za... ale zauważ, że dwa miały takie, że najpierw piszczały, wystrzeliły, a tu, a w tym drugim zestawie... E, a dwa były takie, które od razu z piskiem wy, wywaliły pocisk.
Tak, to zależy, jak Chińczyk zrobił, wyprodukowane jest.
A tu właśnie się zastanawiam, czy to nie jest specjalnie właśnie pod jeden efekt tak zrobione, że on
Ale ogólnie...
Zamiast patyka teraz jest taka tuba.
piszczy jeden...
Ale wiesz dlaczego tak jest robione? Bo w Finlandii nie mogą mieć samego single shota, muszą mieć właśnie z tym piskiem. Dlatego to z piskiem robione.
A.
Tak samo z hukowymi. E, też hukowe mają pisk. Dla nas to jest super.
Hmm.
Bo one nie są drogie, bo to około czterdzieści złotych kosztuje. Pisk jest dodatkowym efektem, a to jest obejście prawa, jeśli chodzi o Finlandię.
No jak za tą cenę, no powiem, że może być. Fa eee, do jednych i drugich, no w każdej tylko dla mnie jakby powiedzieć efekt e, jeden był zadowalający z każdego zestawu.
Jaką ocenę dajesz?
E, no ja mogę je ocenić tak na...
Fajna zabawa, gdyby dychę kosztowało.
O, no...
Za sztukę?
Tak.
A no tak kosztuje chyba około trzynastu czternastu złotych.
No to... Może być. Ja daję ocenę pięć z plusem, bo te efekty w tym pierwszym zestawie Exclusion za, szyb, za szybko znikały, oprócz tego ostatniego.
O. A ja ci powiem... Ja ci siedem i plus za ten pisk. I tyle.
A za, za pisk może być.
A, a pan nowicjusz?
Nie znam się?
A jakbyś ocenił, tak swoim okiem?
Nie wypowiem się, ale się wypowiedz.
Kupiłbyś za cztery dychy taką paczkę? Trzech sztuk?
Tak.
No widzisz, no to, to, to jest powyżej piątki, bo poniżej piątki ludzie nie kupują, powyżej piątki kupują.
O, no. Przynajmniej e, mamy też ocenę.
A czekaj, bo tu jeszcze to jest.
Przynajmniej mamy teraz cenę amatora.
O kurde, patrz Grzesiu, co to jest za sreberko?
O Jezu, zapomniałem sprzątnąć, Boże.
Zielsko?
Nie.
<laughs> Nie ruszaj tego!
Ty, i jeszcze pierścionek. Gdzieś guma.